Varela zamarkował uderzenie, zszedł z piłką do środka i został zablokowany. Gitachi. Gitachi urwał się lewą flanką i teraz piłka po nodze Kevina Kolara i po strzale Gitachiego wpada do siatki. Cabalceta, słupek ratuje teraz Piastunki. Teraz okazja i gol! Pedro Pereira do Biela i mamy wyrównanie w Gliwicach. jeden do jednego. Szybko wyszedł z bramki Kolar. Podłącza się do gry ofensywnej swojego zespołu. Niedokładnie zagrywa piłkę, musi wracać do bramki, ależ interwencja Kolara! A szybko wyekspediowali ją spod własnej bramki zawodnicy B S F, a teraz mamy drugiego gola w tym meczu! Gitachi z bliska pakuje futsalówkę do siatki. Świetnie rozegrali ten stały fragment gry Gliwiczanie. I Gitachi po raz drugi okazuje się królem polowania. Pedro Pereira, Leszczak, Pedro Pereira w pole karne do Biela, Biel do Wędzonego, ależ ładnie wyglądała ta akcja B S F-u. Gitachi przejął piłkę Biel. Jeszcze Biel walczy o futsalówkę, okazja! I tutaj wcześniej jednak rozległ się gwizdek arbitra. Ten gol oczywiście nie zostanie uznany. Ani Bruno Grasa, ani Surmiak nie wrócili jak na razie na parkiet. Ale złożył się do tego strzału! Varela jeszcze później poprawka Gitachiego, który trafił tylko w poprzeczkę. Varela stracił piłkę na rzecz Pereiry. Pereira, Pereira, Pereira! Pegacza, Brenrosa, Pegacza, Pegacza! trzy do jednego! Techniczne uderzenie Miguela Pegaczy. I Piast prowadzi już z B S F M różnicą dwóch goli. Kolar ma trochę miejsca, Kolar uderza, broni Cypun, Cypun. Nie zdecydował się uderzyć, przeszkodził mu jeden z rywali. Lazaretti, Lazaretti!
Cabalceta, Leszczak. I wygląda na to, że był faulowany. Tak orzekł arbiter. Będziemy mieli krótki rzut karny. Jakub Janiszewski melduje się między słupkami. Cabalceta czy Janiszewski? Cabalceta nie ma gola! Wyczuł intencję strzelca, młodziutki golkiper Piastunek. Cóż za wejście smoka! Nie udało się dograć futsalówki. Pędzonemu ruszył Piast Dini Zatowicz! Jakimś cudem obronił ten strzał Zatowicia Kevin Kolar. Cóż za kolejna kapitalna, wyśmienita interwencja golkipera B S F-u. Lazzaretti przed pole karne, słupek ratuje B S F. Po tym uderzeniu Piotra Matrasa, który przed chwilką zameldował się na parkiecie. Zatowicz i kapitalna Robinsonada Kevina Kolara. Leszczak. Pedro Pereira łapie piłkę, Cypun uderza na bramkę, Cypun, ale obronił ten strzał. Biel, Pedro Pereira, Leszczak ma trochę miejsca. Pedro Pereira uderza, jeszcze spore zamieszanie, jeszcze Pedro Pereira, jeszcze piłka w polu karnym i bramka! Cabalceta! trzy do dwóch w Gliwicach. Pedro Pereira, Biel ma trochę miejsca. Leszczak ma sporo miejsca, podaje w pole karne, okazja, gdzie jest piłka, udało się ją wybić. Zagrana do Leszczaka, Leszczak uderza, zablokowali ten strzał Gliwiczanie. Jeszcze strzał z tej połowy, piłka w siatce, czy ten gol zostanie zaliczony? Jedno jest pewne, Piast Gliwice pokonuje dzisiaj B S F Bochnia w meczu siódmej kolejki FOGO Futsal Ekstraklasy. Dziękuję sobie za grę w tym meczu zawodnicy obydwu zespołów. Piast pokonuje B S F trzy do dwóch.